It's your life, just take it to droga do szczęścia. Wspaniała przygoda. Chcemy pokazać, że można dążyć do szczęścia na własnych warunkach.
Talent versus praca. Talent na pewno jest potrzebny, natomiast nawet największy talent nie osiągnie nic, jeśli nie włożymy do niego pracy. Wydaje mi się, że jeśli ktoś ma dużo mniejszy talent, a przykłada się do wszystkiego, co robi, jest w stanie osiągnąć dużo, dużo więcej niż osoba bardzo utalentowana, która po prostu siedzi na tyłku i myśli, ale jestem fajny. W wieku 6 lat mój tata zabrał mnie na pokazy lotnicze w Jasionce, gdzie latał Janusz Kasperek, to był ówczesny mistrz Polski w akrobacji. Strasznie spodobał mi się jego pokaz, do tej pory jedno z niewielu takich czystych wspomnień, które mam z dzieciństwa. I od tamtego czasu po prostu wiedziałem, że chcę latać. Zacząłem jeździć rowerem na lotnisko, myć samoloty, wypychać je z hangaru, pomagać, budować hangar i tak dalej. Robiłem tam niemalże wszystko, w zamian za to piloci brali mnie ze sobą na loty, dawali posterować trochę samolotem w powietrzu. No i wtedy już złapałem takiego bakcyla, że musiałem zacząć to latanie. W wieku 15 lat zdobyłem licencję szybowcową i od tego czasu potoczyło się wszystko jak efekt śnieżnej kuli. W wieku 19 lat wyemigrowałem do Anglii ze względów finansowych, nie mogłem się szkolić dalej samolotowo. Pojechałem jako opiekunka do dzieci, rano zawoziłem dzieci do szkoły, dzieci zostawione, no to siup na lotnisko. <laughs> Tam pracowałem od 9 do 15, o 15 dzieciaki wychodziły, no to z powrotem do szkoły. I tak się to wszystko kręciło. Na lotnisku pomagałem w obsłudze technicznej samolotów i w zamian za to nie prosiłem o żadne pieniądze, po prostu prosiłem, żeby mnie właściciel tego warsztatu wyszkolił na samolotach. Tak zdobyłem licencję pilota samolotowego. Bez wsparcia rodziców myślę, że nic bym nie osiągnął. Mogliby mi zabronić jeździć na lotnisko lub cokolwiek. Myślę, że i tak bym się wyrywał. Natomiast wiele razy pamiętam, jak za młodu sąsiedzi czy tam rodzina pytała się mamy, czy nie boi się, jak jeżdżę na lotnisko. Mama zawsze odpowiadała, że woli, żebym siedział na lotnisku, niż żebym stał pod budką z piwem. Także ta wiadomość też mi się podobała, to przesłanie takie od strony rodziców. Wtedy w tym autobusie tak, to był strach takiej niepewności, no bo co mógłbym zrobić, gdyby ta rodzina nie przyjechała i nie odebrała mnie za 20 funtów, nawet nie kupiłbym pewnie biletu z powrotem do Polski.
Natomiast w lotnictwie ten strach, w sumie tu nie ma miejsca na strach. Jeśli zacząłbym się bać tego samolotu przy prędkości 400 na godzinę nisko nad ziemią, zostałbym z tyłu za samolotem. Ten samolot leciałby sobie gdzieś po torze, ja bym tam za nim gdzieś gonił i byłoby to naprawdę niebezpieczne. Także tutaj jest adrenalina i pewien stres, ale jest to ten stres, który pomaga nam zmobilizować się, wejść na szybsze obroty. No, takiego typowego strachu muszę powiedzieć, że jeszcze w samolocie nie odczułem i mam nadzieję, że nigdy nie odczuję. Ryzyko dla pilota jest czymś nieodłącznym. Każdy sport lotniczy wiąże ze sobą ryzyko. Są to sporty ekstremalne. Natomiast to ryzyko bardzo dobrze kalkulujemy. Przygotowujemy się do tego lotu 15-minutowego przez kilka godzin. Wcześniej jest to poprzedzone miesięcznymi okresami pracy nad wszystkim innym. Nie po to poświęciłem tyle w życiu, żeby je zmarnować jakimś głupim wypadkiem. Ale tak naprawdę to ja do nich napisałem <laughs> i powiedziałem, że hey guys, to ja chcę być u was. Bardzo pozytywnie mnie odebrali. Pierwsze pojechałem do nich, jak byłem jeszcze mało doświadczonym pilotem akrobacyjnym i wiedziałem, że nie mam wtedy szans na latanie jako pilot w Red Bull Air Race. Zostałem przyjęty do ekipy naziemnej, byłem na dwóch wyścigach, trochę tam pomagałem. Także jeśli nie pytamy o coś, to raczej tego nie dostaniemy. Nikt nie przyjdzie, nie da nam nic na tacy. No musimy sami się o to starać. A pasja ukształtowała moje życie. <laughs> Praktycznie moje życie to moja pasja. <laughs> Nie robię nic poza tym, także latanie, latam w pracy, latam jako hobby. Od 4 lat nie miałem urlopu, nie byłem na żadnych wakacjach, nie poleżałem na plaży. Wszystkie urlopy zawsze idą na zawody, na treningi, także jest to bardzo dokuczliwe dla znajomych, czy tam dla partnerów, ale no, jestem jaki jestem, robię to, co robię i kocham to. Łukasz Czepiela, pilot Red Bull Air Race Challenger Cup. It's your life, just take it.